No witam. E, mam nadzieję, że mikrofon działa. I co? E, obeszła nas informacja, która jest potężna. Po prostu potężna. E, dosłownie dzisiaj się obudziłem z taką wiadomością, a bardziej doszła do nas dzisiaj taka wiadomość, że B U F przestał e, obsługiwać. W sensie e, nie można, Europejczycy i generalnie wszyscy poza Chinami, Chińczykami nie są w stanie wystawiać, sprzedawać niczego na Buffie. E, wyskakuje informacja, e, że żeby sprzedawać, musisz mieć podlinkowany właśnie e, albo Alipay, którego no niestety my Europejczycy nie możemy mieć, ani w ogóle nikt poza Chińczykami, albo podpinasz sobie chińską kartę bankową, e, z czego my też raczej nie mamy. No i się zdarzyło dużo ciekawych rzeczy, więc po pierwsze to nie wygląda jak jakiś błąd, że to zostanie naprawione. Wydaje mi się, że oni z jakiegoś powodu faktycznie chcą, jakby ja nie wiem czemu to robią, ale nie chcą, żeby ktoś spoza Chin uczestniczył na tym rynku. Jeśli to jest w chuj pieniędzy e, i prawdopodobnie od, odpłynie w chuj pieniędzy, e, no bo przecież tyle, ile się działo tutaj transakcji e, od strony właśnie reszty świata, to, e, to wydaje mi się, że ich po-, poczują to. Ale tak, jak sobie wejdziecie, to niby nic, macie tu jakieś pieniążki, e, niby nic, niby ten, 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 ale jak sobie wejdziecie na przykład na, nie wiem, którąś ze stron, gdzie mam tutaj, o i na przykład chcecie to wystawić, nie? O kurwa, to jest wystawione. Załóżmy, chcesz to wystawić. Klikasz sell i załóżmy, chcę za to dostać trzysta e, i klikam sobie sell. O. To się pojawia takie coś. Eee, no. I kurwa. E, no dobra, ale tak coś z ciekawszych rzeczy jeszcze, co z tym związanego, to jest to, że e, w ogóle skiny z jakiegoś powodu strasznie pospadały, co jest, jak dla mnie, powinno pójść na odwrót. Jeżeli dużo ludzi, o właśnie, jeżeli turbo dużo ludzi, którzy ma, miało B U F balance i przestali mieć możliwość sprzedaży, to stwierdzili, że zaczną kupować i kupują, a skoro nie mogą sprzedawać, to z rynku też spadnie wiele, no to jest mniej do wystawionych, więc zaczną, więc jest jeszcze więcej do sprzedaży, więc to w ogóle powinno lecieć do góry. No tak trochę się dzieje. E, ale kurwa, może na lepszy przykład będzie na przykład na, na przykład, przykład, na przykład, o tutaj. To, to jest piękny przykład, to w ogóle jest dojebane. O, nie? W sensie to już zaczęło się wcześniej, ale No kurwa widać to w ogóle, jakie są spadki. No nieważne, w sensie e, jakie są skutki tego? Po pierwsze, wydaje mi się, że w ogóle cały... Nie chcę, nie chcę tego mówić, ale kurwa, na tym rynku to był taki rynek, gdzie mogłeś sobie po prostu, e, gdzie bez kitu ludzie kupowali naklejki, żeby je naklejać. Ja tu będę poruszać głównie naklejki. Że jak ktoś bez kitu wchodził tutaj kupić naklejkę za załóżmy czterysta, żeby ją nakleić. Nie znam innego e, rynku na, w Europie poza Steamem, gdzie ktoś tak robi. W sensie, ja nie wiem, gdzie ci wszyscy ludzie, którzy byli teraz na Buffie, gdzie oni pójdą. Bo my mamy tonę różnych innych em, marketów takich zewnętrznych poza Steamem, które działają, które oferują wypłaty pieniędzy nawet dla nas, więc to jest nawet korzystne, ale po większym procencie. W sensie są gorzej zoptymalizowane. Na przykład najwa- najciekawszym jest C S Float. W sumie to zostawię, bo jest ciemniejsze. C S Float, bo ma tam, nie wiem, chyba cztery i pół procent fee tylko. W sensie jak sprzedajesz to dwa, jak kupujesz to zero, a, a jak wypłacasz to chyba dwa i pół czy coś takiego. Też zależy od jakiejś kwoty i to jest w sumie spoko. Ale też ta strona wygląda tragicznie i obsługa tego to jest tragiczna. W ogóle tam się buy orderów nie da uzupełniać. Ty możesz zobaczyć, że ktoś ma buy order załóżmy na coś za, nie wiem, cztery dychy, ale jak chcesz to sprzedać, to ty musisz wystawić to za cztery dychy. I z jakiegoś powodu to nie jest automatycznie, że automatycznie jak ktoś ma buy order na cztery dychy, ty wystawiasz za cztery dychy, to automatycznie e, dobiera ci tą transakcję. Ja miałem taki przypadek, że serio chciałem coś sprzedać, bo buy order był dosłownie jeden do jeden z tego, co było na najniższym listingu i stwierdziłem, w sumie to mi się opłaca zrobić takie coś. Wystawiłem to w taki sposób, że tam, nie wiem, zrobiłem złotówkę taniej na jakimś drogim skinie i, i kurwa nie poszło. I nie wiem, i chyba czekałem z dwie godziny, aż zostanie to uzupełnione. Eee, I tak to działa. Albo w ogóle też sprzedaż. Kurwa, w ogóle są te... Coś mamy jeszcze tak, są takie ważniejsze, no to jakiś Skinport, teraz Skinbit, yy, kurwa D-Market, yy, w sumie, kurwa, ej, tyle, tyle ich jest, ale nie pamiętam żadnego. No, kurwa, no fuj ich jest, ale też są mało popularne, bo po pierwsze mają ogromne prowizje i po drugie mało osób z nich korzysta. I w sensie, nie, ja też nie znam drugiego takiego rynku, który miałby tyle opcji, jeśli chodzi o crafty. W sensie jest C S Float, który jest całkiem dobry, ale to też nie jest to samo. Tutaj mogłeś wejść sobie na Buffie, cyk, pyk, pyk i masz trzysta różnych craftów, na przykład do kałacha Slate'a dosłownie za market price i masz jakieś pojebane crafty. Nie znam innego takiego rynku. W sensie na pewno, na sto procent. Ci wszyscy ludzie, oni się gdzieś rozejdą. W sensie mam nadzieję, że oni po prostu pójdą sobie mm, najlepiej chyba byłoby na C S Floata.
Ehm, ale kurwa, ja się boję, że wiele ludzi przestanie w ogóle cokolwiek robić. W sensie ja się boję, że na C S Flocie nigdy nie osiągniemy tego, co jest na Buffie teraz. Naprawdę. Że to już będzie coś takiego trudnego. W ogóle ciekawa rzecz jest taka, co się dzieje teraz na Buffie ze strony chińskiej, bo wyobraźcie sobie, że tamten popyt, który oni generują ze strony takiej chce nakleić, jest ogromny i większy niż w Europie, niż w reszcie świata. A teraz i mega supply spadł, no bo nie ma Europejczyków, nie ma w Stanach, nie ma kto to sprzedawać, tylko Chińczycy. To wydaje mi się, że to ceny na Buffie może w jakiś sposób e, wpłynąć, ale też nie wiem. W sensie ja się zastanawiam, jak nie jesteś w stanie już sprzedać, załóżmy, niektórych rzeczy po tych cenach, nie wiem, czy nie zobaczymy tego samo, samego, co na wlepkach albo na skrzynkach. Że se niektóre rzeczy potanieją po prostu. Bo właśnie ludzie nie przejdą do, na inne markety, tylko już po prostu, kurwa, nie wiem, zostaną tak w międzyprzestrzeni, pomiędzy Buffem a czymś innym, albo Steamem. W sensie, kurwa, no. Nie wiem. Boję się tego. Nie podoba mi się to. W sensie mm, prawdopodobnie za niedługo zobaczymy jakieś nowe markety. No bo to jest okazja, którą pewnie wiele ludzi chciałoby wykorzystać. Ktoś, kto ma jakieś zdolności takie programistyczne, więc, więc pewnie takie coś będziemy widzieli. Ale wydaje mi się, że dla samego Valve i Steama to też nie jest dobre. A jeszcze wspomnę, bo tego nie mówiłem, że Microsoft przymierzał się kiedyś do zakupu Valve. Wydaje mi się, że to nie doszło do skutku. Eee, też nie wiem, czy oni nie planują nadal tego. Eee, no bo takie dwie grube rzeczy wychodzą w takim jednym, takim samym czasie, no nie wiem. Eee, nie podoba mi się to. Tak tylko powiem. Eee, ale z drugiej strony to są idealne wszystko rzeczy pod Kopenhagę. No po prostu kurwa idealne. Idealne, no bo teraz każdy, kto jak miał jakiś um, z openingów z Kopenhagi, to leciał na buffa, wszystko leciało, dosłownie w sekundę się sprzedawało. A też dużo nie było wystawionych tam, nie? Pamiętajmy, ale generalnie było z dziesięć razy więcej niż na Steamie. <clears throat> To teraz na Steamie pewnie będzie dużo więcej ruchu właśnie z tymi naklejkami, więc e, pewnie też potanieją na nim, nie? No bo co? Ale też zobaczymy. Kurwa. Eee, i co? W ogóle znicz zapalam na tych wszystkich traderów, co na Buffie. W ogóle, kurwa, to też jest ważne. Na przykład taki Skinport, czy nawet D-Market, czy inne te markety, one miały taką politykę, że ty mogłeś tam po prostu sprzedać instant. Że nawet nie musiało być kupca, żeby to kupili, żeby ktoś to kupił, tylko po prostu mogłeś instant stronce sprzedać za tam, nie wiem, chyba ileś tam procent buffa. I oni sobie na tym zarabiali, nie? Że po prostu przerzucali na buffa i sobie pieniążki zarabiali. Tego już nie będzie.
Więc to już jest jeden taka, taki nieprzyjemny skutek, nie? Bo wiem, że dużo osób na jakimś właśnie skin cashier czy coś takiego e, wypłacało w ten sposób środki ze skinów i teraz tak nie będzie można. W sensie pewnie można, no w sensie no zablokują to, no bo oni pewnie też nie mogą już na Buffy wystawiać, ale no co, nie wiem. Jestem ciekaw w ogóle, czy V P N działa w ten sposób. W sensie przelogujesz się na Chiny, już jest wszystko git. E, to jest ciekawe, bo jeżeli tak, no to to jest w zasadzie kurwa game changer, no to jest po prostu must have dla każdego, ale to jeszcze wszystko wyniknie, nie wiem. Ale z tego, co tu widzimy na załączonym obrazku, no to wydaje mi się, że to się nic nie zmieni. Ale co, niemniej trzeba obserwować sytuację i co? To tyle. Do widzenia.